Wiem, że jeszcze nie skończyłem serii dla handlowców fotowoltaicznych. Tam jeszcze zostało dosłownie kilka odcinków, więc na spokojnie, myślę, w styczniu one się pojawią. Natomiast ze względu na przełom roku, ze względu na to, że to oznacza pewne podsumowania i też rozpoczęcie czegoś nowego, chciałbym podzielić się z Wami w takiej krótszej serii 5 rzeczy, które robię na przełomie roku. Oczywiście z perspektywy zawodowej, z perspektywy sprzedażowej, handlowej, biznesowej. I dzisiaj pierwszą z takich rzeczy to będzie podsumowanie, które armia amerykańska jako autor tego takiego podsumowania, takiego resume nazwała After Action Review, AAR, czyli coś, co pozwala ocenić, jakie były cele i sposoby działania, w jakim stopniu zostały one zrealizowane, skąd się bierze ewentualna rozbieżność pomiędzy tym, co żeśmy sobie zamierzyli, a tym, co de facto osiągnęliśmy. I jakie cztery pytania, i o tych czterech pytaniach dzisiaj właśnie chcę Wam powiedzieć, jakie cztery pytania sobie stawiamy odnośnie pewnych następnych kroków. Armia amerykańska wymyśliła sobie oczywiście w zupełnie innym niż biznesowy albo biznesowy dla nich kontekście, że w takim AAR będą chcieli zadać sobie cztery pytania i ja sobie je regularnie na koniec roku zadaję. Pierwsze pytanie to, co zamierzam kontynuować? Co poszło na tyle dobrze, na tyle fajnie, co było warte mojego czasu, mojej uwagi, mojego zaangażowania, że warto to kontynuować w kolejnym roku. Drugie pytanie, co chciałbym zacząć, czyli jakich działań nie podejmowałem, albo nie podejmowałem w takiej formie, albo w takim stopniu, albo w takim stopniu intensywności, co chciałbym, co potrzebuję, co muszę zacząć, żeby kolejny rok był pod wieloma względami lepszy od poprzedniego. Kolejne trzecie pytanie to pytanie, co muszę zmodyfikować. Jakie działania były trafne, natomiast ich sposób, ich forma, ich intensywność, coś, co muszę zmodyfikować, zmienić, przemyśleć może na nowo i wprowadzić pewne zmiany. I czwarte, najbardziej bolesne dla mnie, być może dla Was również okaże się najbardziej bolesnym pytaniem, co muszę porzucić, czyli czym mam się przestać zajmować. W 2020 roku było takich tematów kilka. To nie czas i miejsce, żeby teraz o tym mówić, ale porzuciłem kilka tematów i muszę sobie zdać sprawę z tego, że takie porzucenie czeka mnie również w 2021, czyli nie mogę wejść w kolejny rok, poświęcając uwagę na to, co chcę wprowadzić, co chcę zmodyfikować, co chcę kontynuować, bez wywalenia pewnych rzeczy z mojego amplua zawodowego, z tego, czym się zajmuję i tego, co przynosi mi też największą satysfakcję i być może największe pieniądze. Te cztery pytania zachęcam Cię do tego, żebyś je sobie zadał. To pierwsza z 5 rzeczy, które robię na przełomie roku. Wszystkiego dobrego, to były moje 2 minuty.